Dzień dobry. Z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Jesteśmy nad Morzem Bałtyckim. Doszliśmy do klifu Orłowo. Słuchajcie, tu cały czas ten klif opada, rozwala się, drzewa po prostu padają co roku. Tu zobaczcie, drzewa są jeszcze żywe. No, niektóre są tam zielone, widać, ale już wiatr powiał, rozwaliło się. Tu jest straszna skała. Ta skała, to jest w ogóle piach. Klif. Zobaczcie, jak to wygląda z tej strony. Drzewa padają w morze, w stronę morza. Tutaj mamy piach, piach jeszcze rośnie drzewo. I Polska tak wygląda jak ten klif. Cały czas rozwala się i rozwala. A my próbujemy to wszystko zachować jako narodowcy dla narodu polskiego, dla nas wszystkich. Pozdrowienia dla doktora Eugeniusza Sendeckiego z klifu Orłowo, Gdynia. Jesteśmy w Gdyni. A tu mamy oczywiście morze, tu kamieniste wybrzeże, Morze Bałtyckie, Morze Słowiańskie, Lechickie. Więc jeszcze raz powiem, z klifu pozdrawiam wszystkich internautów. Sława wielkiej, narodowej Polski. Cześć.